Dzień dobry, z tej strony oczywiście John i doczekaliśmy się, Gareth Bale w wersji Icon TOTY jest już dostępny w SBC. Czy warto tego zawodnika zrobić? Będzie nas to kosztowało nieco ponad 2 miliony w poderze. Nie ma tych składów aż tylu, ilu się spodziewałem w tym najbardziej pesymistycznym wariancie, no ale wciąż jest to karta, która będzie nas troszeczkę mimo wszystko kosztowała. Czy więc warto? Czy można go umieścić na napastniku, czy lepiej na skrzydle? Czy w ogóle warto sobie nim zawracać głowę? Jest to o tyle istotne, bo przecież część z nas ma do podjęcia jeszcze decyzję, czy wykonać ewolucję TOTY za 500k. To prawda, Garetha Bale'a można również umieścić na lewym skrzydle bądź na ataku, ale to chyba ta prawa strona będzie przez fanów Walijczyka najczęściej wybierana i trudno mi się temu dziwić, tym bardziej, że on schodząc na tą lewą nogę powinien dysponować atomowym uderzeniem. Czy tak rzeczywiście jest? Cóż, ja wykonałem jego kartę na wypożyczeniu i rozegrałem kilka spotkań, żeby te swoje refleksje, no również w tym praktycznym wymiarze oczywiście sprawdzić. Prawdopodobnie jesteście ciekawi, jak te testy wyszły i jaka jest moja rekomendacja co do Garetha Bale'a. Jedziemy. Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, że Walijczyk został uhonorowany przez jej dodatkową gwiazdką słabszej nogi oraz sztuczek, więc ma teraz 5 na 4 zamiast 4 na 3 i to jest oczywiście duża, dobra zmiana dla wszystkich tych, którzy uwielbiają sztuczki. To jest dobra informacja, również to, że ma 4 słabszej nogi, to sprawia, że można go już rozważać w pozycji napastnika, chociaż uważam, że on na tym napastniku może być niekiedy zbyt ciężki. Raczej rekomendowałbym wykorzystywanie Walijczyka w formacjach z dwoma napastnikami, gdzie tego zwinniejszego, mniejszego można byłoby zmiksować z tym Garethem, wtedy mogłoby to funkcjonować lepiej. Wydaje mi się, że kiedy będzie on osamotnionym, dużym napastnikiem, co prawda bardzo szybkim, ale jednak mimo wszystko bardziej ciężkim, to może być to w tym gameplayu niestety utrudnienie, tak? To się za bardzo nie zmieniło. Gareth Bale dalej jest zawodnikiem dosyć ciężkim. Czy jest klocem? Trudno tak powiedzieć, ale on się nie obraca z dużą zwinnością. On ma bardzo dobry zamach, jeżeli chodzi o odwrócenie się kierunkowe z piłką, więc możecie już na tym zyskać kilka metrów uciekając rywalom. Udało mi się to perfekcyjnie wykonać w kilku spotkaniach, omijając nawet Theo Hernandeza, więc rzeczywiście miałem naprzeciwko siebie chyba najbardziej wymagającego obrońcę na tym etapie. No ale też muszę powiedzieć, że na skrzydłach radził sobie lepiej niż w sytuacjach, w których schodziłem nim do środka, bo tam rzeczywiście już ta zwinność dodatkowa i trochę bardziej zwarta, kompaktowa sylwetka pomagają po prostu bardziej. Z tego też powodu nie patrzę na niego jak na rasowego snajpera. On na tym snajperze co prawda ma tego wysuniętego napastnika na dwóch plusach i fałszywą dziewiątkę, ale wydaje mi się, że tylko w formacjach z dwoma napastnikami on rzeczywiście będzie wam dawał taki balans pomiędzy zwinnością a szybkością samą w sobie, bo z tą nie ma problemu, z tym poruszaniem się bywa różnie i tutaj niewiele się też zmieniło w kontekście jego playstyli.
Zostało tyle samo, ile było na podstawowej karcie. Tutaj różnica jest przede wszystkim taka, że Acrobatic dostał dodatkowego plusa i ma już pozłacany kolor. No ale czy to jest najbardziej użyteczny ze wszystkich playstyli? No nie do końca. Jeżeli chodzi o podbicie statystyk samego Garetha Bale'a, to ono jest znaczne. Tutaj nie można na nic narzekać. Wydaje się, że EA wykonało dobrą robotę, podbijając mu poszczególne parametry. Wydaje mi się, że i tak jest to karta, której warto będzie przydzielić motorniczego, tak aby zwiększyć te jego umiejętności dryblingu. Zobaczcie, że w sytuacji, w której dodamy mu tego engine'a, no to on rzeczywiście zyskuje jako wspierający właśnie napastnik albo klasyczny skrzydłowy. Wydaje mi się, że na tym RW on będzie jednak mimo wszystko oddawał po prostu najlepiej, a przy 95 long shotów, no to nawet to zejście na lewą nogę i uderzenie z całej siły z narożnika pola karnego powinno przynieść fajne rozwiązania, nawet jeżeli nie będziemy wykorzystywać do końca strzałów finezyjnych, to czasami huknięcie z dystansu również powinno zadziałać, chociaż on ten strzał finezyjny naturalnie ma. Byłem troszeczkę zawiedziony tym, w jaki sposób Gareth Bale wybiegał do przodu, to znaczy mając porównanie Garetha do Viniciusa na przeciwległym skrzydle, muszę powiedzieć, że to Vini bardziej zbiegał do środka i starał się pokazywać do takiego krótkiego podania, żeby wbiec w pole karne i oddać strzał. Ja specjalnie grałem więcej na Garetha, żeby zobaczyć, jak on się będzie zachowywał w bardzo różnych sytuacjach i niestety Gareth, mimo że był schodzącym napastnikiem, no to starał się więcej grać po prostu na boku. Tak naturalnie Gareth mi uciekał na tą flankę i tam chciał pozostać. On co prawda bardzo dobrze podawał, zaliczył bardzo ładną asystę w rozegraniu ze Smith, więc tutaj nie miałem absolutnie podstaw do tego, żeby go krytykować. No ale kiedy już chciałem, żeby on przejął trochę kontrolę i starał się wysępić jakąś bramkę dla samego siebie, to on tego nie chciał robić. No może to wynika z tego, że tych spotkań nie zagrałem zbyt wiele, bo 5 albo 6 bodaj. Ale to wystarczyło, żeby stwierdzić, że Gareth Bale się spisuje znacznie lepiej jako skrzydłowy niż napastnik. Odpowiadając więc pokrótce na możliwe pytania, czy Gareth Bale jest drogi? Innymi słowy, czy jest dobrze wyceniony? Wydaje mi się, że całkiem nieźle. Przypominam wam, że to jest ikona i to jest zawodnik, który przez długi czas FC25 w swojej podstawowej wersji był dosyć drogi. Także nie mogę tutaj narzekać na sposób wycenienia tego SBC. Wydaje mi się, że to jest zrobione całkiem z głową. Pamiętajcie, że te 2 miliony, które trzeba poświęcić na fodder, żeby zrobić Garetha Bale'a, to są inne 2 miliony niż na przykład dajmy sobie w takim październiku czy we wrześniu, tak? Teraz mamy mnóstwo możliwości grindowania kart o wysokim overallu, także zrobienie takiego Garetha nawet w perspektywie kolejnych 2 tygodni nie będzie jakimś wielkim wyzwaniem dla większości z nas, a jest to na tyle ciekawy, interesujący zawodnik, że być może dla wielu graczy będzie po prostu bardzo fajnym nabytkiem, którym będzie można pograć przez jakiś czas, no ale też nie będę was oszukiwał, to nie jest karta, która z wami zostanie do końca gry.
Wydaje mi się, że bardzo szybko pojawią się inne opcje na skrzydła, które po prostu będą dla was bardziej grywalne. No bo jednak jest to kloc. No bo jednak jest to zawodnik, który będzie miał swoje problemy, jeżeli chodzi o szybką, kombinacyjną grę. No ale jest to karta, która sprawia frajdę. Jak uciekacie tym Garethem Bale'em, czujecie się miejscami, jakbyście uciekali Markowi Bartrze w słynnym meczu Barcelony z Realem Madryt. I ja kilka razy takie flashbacki z tamtego rajdu Bale'a miałem. Co prawda one się nie kończyły golami, ale kończyły się pięknym mijaniem Theo Hernandeza między innymi na flance i to sprawiało mi mnóstwo frajdy. Warto tutaj wspomnieć, że Gareth Bale będzie dosyć użytecznym zawodnikiem w kontekście wygrywania pojedynków główkowych. Zauważcie, że ma aeriala, ale również dosyć wysoko oceniony jumping oraz celność główek. To może być zwłaszcza przydatne w sytuacjach, w których będziecie oddawać strzały na bramkę, ale nie tylko. Chodzi też o to, żeby wygrywać pojedynki główkowe na boku w momencie, w którym staracie się zagrać górną piłkę, wygrać jakąś przebitkę. Czasami z takich główek wychodzą fajne, prostopadłe piłki, które tak naprawdę kończą się akcją sam na sam, więc to też jest coś, co warto podkreślić, zwłaszcza jeżeli na jednym boku macie drobnego Viniciusa, a na drugim takiego większego, bardziej wydłużonego Garetha Bale'a. Jeżeli miałbym więc powiedzieć, czy któraś ze statystyk wydaje mi się tutaj jakkolwiek przekłamana, to na pewno nie tempo. On się naprawdę czuje bardzo szybki w grze, ale po patchu mam wrażenie, że wszyscy zawodnicy są co najmniej szybcy. Są bardzo szybcy i szybcy. Jeżeli chodzi o Walijczyka, to on jest naturalnie bardzo szybki, tak? Wyprzedza tych, których ma wyprzedzić i tutaj nie miałem żadnych kłopotów, żeby powiedzieć tak, to jest ten struś pędziwiatr Gareth Bale z Walii, który lubi golfa, a jeszcze bardziej lubi biegać. Niestety, jeżeli się patrzy na jego dribbling, to tutaj człowiek chciałby się złapać za głowę i powiedzieć: ojejku, jak to pięknie wygląda, zwłaszcza z tym engine'em, no ale to jest nie do końca to. To jest nie do końca to. Nie dajcie się zwieść, Gareth Bale wciąż jest tym samym zawodnikiem z tą samą sylwetką, więc jeżeli mieliście okazję grać Walijczykiem w wersji podstawowej, to w kontekście jego poruszania się niezbyt dużo się zmienia. Oczywiście to nie jest tak, że nie zmieniło się nic, bo jego balans został mocno usprawniony, no ale to nie jest przerażająca zmiana. To nie jest tak, że on się stał zupełnie inną kartą. Absolutnie nie. Co więc ostatecznie myślę? Co rekomenduję zrobić? Cóż, na pewno każdemu polecam wykonać ten jeden segment, który pozwala sobie tą kartę zyskać na 5 meczów wypożyczenia. Możecie go sobie jeszcze testować w Pucharze Toty. Wiem, że tam jest zasada wychodzenia po jednej bramce, ale jeżeli przyjmiecie takie założenie, że chcecie tylko strzelać bramki Garethem Bale'em, to może być tak, że rozegracie może 70-80 minut spotkania i będzie 0-0, jeszcze bramki nie strzelicie, a Garethem trochę pogracie. Gareth przede wszystkim spisuje się fajnie jako skrzydłowy, więc jeżeli ustawicie go w pierwszym meczu na tej pozycji, to pograjcie nim, zobaczcie, jak ta karta się zachowuje i później w kolejnym spróbujcie go umieścić na NC.
Spróbujcie go umieścić na napastniku w formacji z jednym napastnikiem, na przykład 4-4-1-1, ale spróbujcie też to zrobić w formacji 4-4-2. Zobaczycie, jak różnie ten zawodnik potrafi się zachowywać w zależności od tego, jak jest ustawiony. Wypożyczenie must have. Sama decyzja co do tego, czy go zrobić, cóż, zależy od kilku czynników. Jeżeli macie świetnych zawodników po ewolucji albo w trakcie tej ewolucji 500K, to prawe skrzydło macie tak naprawdę zarezerwowane dla kogoś innego. Oczywiście część zawodników można umieścić wtedy na NC i Garetha zostawić na prawym skrzydle. To może być super rozwiązanie. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o lewe skrzydło, to tutaj po prostu będzie go ograniczała też ta pozycja, bo on ma tylko lewego skrzydłowego, nie ma lewego pomocnika, a wiele formacji to wciąż formacje z lewym pomocnikiem, nie lewym skrzydłowym, więc po prostu część z nas nie będzie miała go jak wstawić do składu. W takim przypadku Garetha niestety z bólem serca, ale będę odradzał. To jest wciąż bardzo droga karta, której zrobienie nie może się wiązać tylko z tym, że będziecie go trzymać wiecznie na ławie, no bo to po prostu nie będzie miało sensu. Pamiętajcie, że w tyle mamy jeszcze SBC o Camille Abidi, która ma dostać kartę na SP, też to będzie ikona Toty i być może zawodniczkę z Francji będziecie chcieli zrobić bardziej i chętniej do pierwszego składu niż Garetha Bale'a, który ma być rezerwowym. Pozostawiam to oczywiście do waszej decyzji, ale bardzo serdecznie was proszę o to, żebyście opisali swoje wrażenia z wykorzystywania karty Walijczyka w komentarzach. Jeżeli zrobiliście już ten segment wypożyczenia, opiszcie swoje wrażenia. Jestem ciekaw, czy one się różnią od moich, czy są też z nimi bardzo tożsame. Dzięki temu będziemy mogli pomóc wszystkim innym graczom, którzy będą szukali odpowiedzi na pytanie, czy Garetha Bale'a warto włączyć do swojego składu. Ja was jak zwykle serdecznie pozdrawiam, życzę dobrego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale. Pa, pa!